Strata kogoś bliskiego to nie tylko pożegnanie jego obecności. To nauka życia z jego nieobecnością. To patrzenie na miejsce, w którym kiedyś był, i czucie, że razem z nim odeszła część twojej duszy. Żałoba nie zna czasu. Nie ma konkretnej daty, po której wszystko przestaje boleć. Są dni, kiedy czujesz, że idziesz do przodu. I takie, gdy jedno wspomnienie potrafi cię zupełnie rozbić. I to jest w porządku. To nie znaczy, zawodzisz, to znaczy, że wciąż kochasz.
Miłość, którą dałeś, i ta, którą otrzymałeś, nie znika z ostatnim oddechem.
Zmienia formę,
Staje się wspomnieniem,
zapachem, który nagle wraca, melodią, która przywołuje jego twarz. Albo łzą, która spływa po policzku bez ostrzeżenia. Czasem pojawia się poczucie winy, bo się śmiejesz, bo idziesz dalej, bo żyjesz. Ale życie to nie zapomnienie. To także forma pamięci, to sposób, w jaki niesiesz tę osobę w sobie, w decyzjach, w czułości, w tym, kim się stajesz.
Mów o niej, wspominaj, płacz, jeśli trzeba, ale też pozwól sobie iść dalej, bo choć ta historia się zmieniła, ona nadal trwa.
Żyj tak, by tam, gdziekolwiek teraz jest, mogła być z ciebie dumna. A gdy poczujesz, że brak ci sił, spójrz w niebo, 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 niebo.
Bo nawet w największym bólu wciąż jest światło.